Fakty o husarii, które brzmią jak legenda, ale są czystą prawdą. W roku 1656 pod Warką husaria pokazała, że potrafi wygrać bitwę w totalnym chaosie. Szwedzi mieli przewagę, nie tylko liczebną, ale też sprzętową. A jednak, po tym jak hetman Stefan Czarniecki zaplanował zasadzkę, husaria przypuściła atak z flanki i w jednej szarży rozbiła całe centrum wroga. Bitwa trwała zaledwie kilkadziesiąt minut, a szwedzkie oddziały uciekły w popłochu. To wtedy zaczęła krążyć wśród wrogów fama, że husarzy nie da się zatrzymać. A czy wiedziałeś, że husaria używała specjalnych proporców przyczepionych do kopii? Te kolorowe wstęgi nie tylko wyglądały efektownie. W trakcie szarży wirowały w powietrzu, wydając świst, który miał dezorientować konie przeciwnika i dodatkowo potęgować wrażenie, że nadciąga żywioł. To była jazda psychologiczna w najczystszej postaci. Ciekawostka, husarskie konie były karmione lepiej niż niektórzy chłopi. Owies z dodatkiem ziół, czysta woda, codzienne szczotkowanie i treningi. Koń był partnerem w walce, niemal członkiem rodziny. Husarz znał każde drgnięcie swojego rumaka i często walczyli razem przez wiele lat. Gdy koń ginął, to była osobista tragedia. I jeszcze jedno, husaria to nie była armia z przypadku. Każdy husarz musiał sam wyposażyć się w zbroję, konia, broń, nawet służących. Koszt tyle co dziś porządne mieszkanie w Warszawie. Ale ci ludzie nie robili tego dla pieniędzy. Robili to z dumy, bo być husarzem to było jak należeć do zakonu wojowników. Zostaw subskrypcję i lajka, jeśli chcesz jeszcze więcej historii o tych, którzy z dumą nosili skrzydła i nigdy nie znali słowa strach.